Hej, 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 witam was bardzo serdecznie moi drodzy widzowie, to jest Tilgar, cześć, a dzisiaj nowy odcinek na moim kanale i gramy w ich heroesów online, Might and Magic Heroes. Moi drodzy widzowie, co to jest za gra, itp, itd., o tym już za chwilę. Zaczniemy może od tworzenia naszej postaci. Przy okazji mamy tutaj tak, dwie frakty. przystań i nekropolia. Idziemy sobie do nekro, ja już miałem okazję grać. przystanią jest rycerz Śmierci oraz Necromanta. Bierzemy sobie rycerza śmierci i tworzymy naszą postać. Portret byle jaki, nazwiemy się Stilgarius i ty. Albo Stilgarius, nie, dobra i Stilgarius i ty. I żeby walnąć tak, takiego kopa. Jesteśmy, to jest tylko i wyłącznie polska wersja językowa. To pl. O nie! Kurde, nie mogę! Stilgarpl! O niech będzie! ładowanie, ładowanie. Okej, okay, moi drodzy widzowie. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Takie pytanie na pewno się pokażą. Dobra, bla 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 bla, jakaś tam fabuła i wszystko, wszystko, wszystko się znajduje. Hirosi, moi drodzy widzowie, myślę, że nie trzeba o tym mówić. Heroesów, myślę, że sami dobrze wiecie co to są Heroosi. Maiden Magic, Heroes, tak więc Hirosi to była po prostu klasyka jeszcze niedawno w Polsce. Każdy do kogo się odziło, jakiegoś znajomego Jeśli chciałeś pogadać to nic tą sobą gadało się e Najczęściej świecie o Heroesach Heroesy po prostu każdy wiedział co to jest Myślę że teraz też wiecie co to są Heroesy Ale my gramy w wersję internetową A już sobie wzięliśmy naszych pierwszych guli do army, Zatokujemy teraz głodujące gule Czy gierka jest pay to win? Bo to jest ważne Mamy tutaj gierkę darmową A co to oznacza? Jeśli gierka jest darmowa, twórca musi na czymś zarabiać. Jeśli musi na czymś zarabiać, to najczęściej robi na świecie jakiś item shop. E, tak więc moi drodzy widzowie, zobaczymy, o tym sobie jeszcze potem pogadamy, a mogę tu pójść. E, ale moi drodzy widzowie, chodzimy normalnie. Tryb reali... E, a, w czasie rea e, reali... czekaj, nie wiem jak się plącze, zwykłe słówko. Chodzimy sobie w trybie w czasie realnym, walki są normalnie w trybie turowym, tak więc klasyka powraca, myślę, że gierka jak najbardziej, taka nostalgia nam dotyka, gram sobie w Heroesów, wow, Heroesi, wow, tak dawno nie grałem, prawda? A teraz mam okazję zagrać za darmo. E, moi drodzy widzowie, dlaczego tak w ogóle nagrywam? E, mianowicie jutro, czyli czwartek, dzisiaj, jest środa, e, będzie rozdanie kluczy. Ten mój zwykły konkursik, prawda? Tam trzeba się dalekować, zarejestrować, bla, bla, bla i dostajecie a ja, Mogłem obejść, nawet nie popatrzyłem. Dobra, niech będzie. E, tak więc, moi drodzy widzowie, również i dwa klucze takiego to heroesów dostaniecie bez żadnego problemu. Również będą losowane. Okej, okay, my tutaj już naszych guli zaatakowali i my już zwyciężyli. Doświadczenie się dostaje, nasz bohater się ulepsza. Dostajemy sobie artefakty, rzeczy, eliksiry. Tak więc normalnie... Naszym bohaterem sobie gramy i go ulepszamy. Premia dzienna, okej, okay, wchodzimy. Dostawa złota, okej, okay, super ekstra, cieszę się, niech sobie gramy. Zakończ, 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 zakończ. Ja moi drodzy widzowie grałem na innym koncie. E, już, ja dostałem prawie, prawie że czwarty poziom ja ponad dwie godziny grałem. E, na przystani, tak więc inną w ogóle frakcją, o ile to frakcją można nagrywać, nawet tak dokładnie. Okej, okay, tutaj weźmiemy sobie już szkieletem. Okej, okay, niech będzie, bieramy szkieletów, a chwilka, nie mam dosyć sporo armii, sobie scalimy. I bierzemy szkieletów jako osobnych. Okej, okay, mamy... Przy okazji mamy nawet tamtych na zapas, no więc jest okej, okay. dobra. Zaatakujemy ponownie głodujące góle. I pogadamy sobie dalej. Ponieważ jest to gierka, w której można idealnie sobie pogadać. I naczalnym świecie w niczym nie przeszkadza, kiedy ja gadam i sobie bez żadnego problemu gramy. Oczywiście używamy tylko i wyłącznie myszki. Tryb turowy, tak więc nie trzeba... Tak do końca się skupić wystarczy przez chwilę pomyśleć i jest okej. Okay. Dobra, zły dotyk, a i tak nie dosięgniemy, dobra, niech on sobie pójdzie gdzieś tu. Mimo, że mogę używać jego obrony, aby moi, e, moje szkielety gdzieś dalej stały obok niego, no ale mimo wszystko niech będzie. E, moi drodzy widzowie, gierka będzie do rozdania i dlatego nagrywam tą grę. Aby wam pokazać w ogóle co to jest. E, kluczyki zwykłe sobie aktywujemy. I teraz tak. Steelgar mówi, że gierka jest free-to-play, czyli jest darmowa, będzie darmowa. Ale rozdajesz kluczyki. I jeszcze te kluczyki można było w CD-Action kupić za 15 złotych, a to na pewno nie jest za darmo 15 złotych, to nie rośnie na drzewie u mnie w ogródku, nie, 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 nie. Tak, moi drodzy, racja. Gra będzie darmowa, ale te kluczyki uprawniają nas do tego, że do gry mamy dostęp dwa tygodnie wcześniej od innych. Dokładnie wczoraj, czyli we wtorek, gierka weszła w życie, ta polska nasza wersja. I właśnie wczoraj już mogą grać osoby, które mają kluczyki. Ci, co nie mają kluczyków, muszą czekać aż do... Teraz zaczyna się dni, czyli od wczoraj dwa tygodnie później. Czyli dzisiaj 13 dni e, później oni będą mogli dopiero zagrać. Tak więc my w tym czasie na przykład już nie wiem, moglibyśmy pewnie endgame wyrzucić, wbić, chociaż wątpię, e, bo ja grałem ponad dwie godziny i wbiłem ledwo czwarty poziom tych poziomów jest aż 60. Tak więc jest tego naprawdę sporo. E, tak więc moi drodzy widzowie, tak jak mówiłem. Ale liczy się zabawa, tak na to się nie skupmy. I te kluczyki właśnie uprawniają nas do tego, że możemy sobie na dzisiejszym świecie wcześniej zagrać i zobaczyć i obczaić w ogóle tą gierkę. Nie będzie łajpów, nasze postacie całkowicie zostaną, nic się nie usunie, tak więc można grać bez problemu. Jedyny minus gierki jakie jest według mnie aktualnie Bo wkrótce się to może zmienić Albo na gorsze, albo na lepsze, kto wie To są tak zwane punkty akcji Ten żółty, żółty paszek są to właśnie punkty akcji I po zaatakowaniu wroga Kiedy mamy z nim quest, jakąś misję fabularną Tracimy na przykład 10 punktów akcji to są zatem pierwsze misje Potem się traci tych punktów akcji coraz więcej Tak więc potem będą misje na przykład za 30 punktów akcji I to jest minus Te punkty akcji wracają do fulla, do pełności swojej, a, zaraz, poza zasięgiem, ok, sorry, e, są pełne dopiero o 5 rano każdego dnia. E, tak więc właśnie te punkty akcji, zrobimy sobie na przykład 9 misji fabularnych i nasze punkty akcji wpadną do zera i mamy problem, bo nie możemy robić dalej misji fabularnej, ale nic nas mm, nie oddala od tego, ani nie przeszkadza nam, e, aby na dzisiejszym świecie Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Bić sobie potworków i szukać dalej jakichś fajnych artefaktów i super, ekstra, legendarnych rzeczy. Prawda? Prawda. Ale, moi drodzy widzowie, tak jak mówiłem, myślę, że jeszcze sporo się zmieni. Gierka nadal się usprawnia. Wszystko dzisiaj nawet był update. Bardzo się z tego powodu cieszę. I jest okej. Okay. Dobra, jest tutaj jakiś nadzorca o Mamy ponownie tym misję. Udaje się do niego. Okej, okay, okej. Okay. Musimy pogadać. I musimy zabić buntowników z portu. Okej, okay, niech będzie. Ja wam powiem, że tak. Mm, nostalgia to jedno. To, że sobie Patrzymy, o, Hiroshima, ale well dawny nie grał, no dobra wejdę, jeszcze internet, przez internet, możemy zagrać z kimś innym, tutaj mam pokazane tak coś jak atak drużynowy, o, o tych punktach akcji mówiłem, że one się wyczerpują, gdy już wszystkie punkty akcji się wyczerpią, musisz zaczekać do następnego dnia, aby kontynuować przygodę, okej, okay, bla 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 bla, i możemy ataki drużynowe, czyli zapraszamy sobie naszego kolegę, jakiegoś gracza, nawet spotkanego byle nawet teraz, i możemy razem z nim atakować hordy naszych wrogów, i zobaczymy co z tego wyjdzie Tak jak mówiłem, jest dosyć fajna zabawa. Dla mnie się liczy przede wszystkim zabawa, e, tak więc jak najbardziej jeśli ktoś chciałby poczuć zabawę, to zapraszam do tej gierki serdecznie. Już za 13 dni będzie każdy mógł zagrać, a jutro e, u mnie na konkursiku do wygrania dwa kluczyki, o których tak naprawdę nie jest, nie jest żaden problem większy, aby te kluczyki też zdobyć. Ale jest to taka niespodzianka, tak więc kto ogląda ten odcinek, to o tym wie, a kto go nie ogląda, no to się dowie jutro na losowaniu na żywo, chyba że będzie chciał, no to niech on sobie na Czarnym Świecie, czy też, no właśnie, dowie się na Facebooku. Ale tak jak mówiłem, dosyć fajna gierka. Jeśli chcecie, abym dalej nagrywał serię z tej gierki, nie ma żadnego problemu, napiszcie w komentarzu. Ja powiem szczerze, że to jest bardzo fajne, ponieważ tak, po pierwsze, no gierka turowa, tak więc zbyt dużo czasu, powiem sobie szczerze, jakoś nie wymaga. Grafika nie powala. Grafika grafika, Heroesy według mnie, takie po prostu przypomina nam coś takiego I, i grafika się tu nie liczy. Tu się liczy grywaność, tu się liczy to, że gramy sobie i się cieszymy Gierką, ponieważ ona jest na część świecie fajna, to jest po prostu fajna gra, którą można się fajnie pobawić. Dobra, on tam niech na już tam uderzy, pierwszy to, zaatakujemy kogoś, podobajcie, mamy tak dużo na razie jednostek, a te jednostki będzie się jeszcze potem odnawiać, tak? nie ma żadnego problemu. Moi drodzy widzowie, co jest jeszcze ciekawe, możemy mieć miasta Możemy mieć własne miasta, sobie ulepszamy, rozbudowujemy, werbujemy jednostki itp. kto grał w Heroesu, ten chyba wie Tak moi drodzy widzowie, jest to naprawdę dosyć już również troszeczkę bardziej rozbudowane pod tym względem Jak najbardziej to jest również wielki plus tej gry Co by tu jeszcze powiedzieć Jest to polska wersja, tak więc mamy tutaj tylko i wyłącznie samych Polaków Czy to jest dobrze? Myślę, że sami możecie sobie odpowiedzieć na to pytanie. Angierki, w którym występują tylko i wyłącznie Polacy, nie należą do najlepszych pod względem community i niestety z przezwiskami albo z przekleństwami, no niestety możemy się nieraz liczyć. Ale myślę, że... Ten czat można zaignorować, aby po prostu sobie to go, go ukryć nie ma żadnego problemu. Ja wam zostawię jakbym nudził w grze, to można sobie poczytać czat, prawda? Wow, wow, wow. Da, kliknąłem odwet, no niemożliwe, no przepraszam was moi drodzy widzowie. Jest również takie coś jak bitwa automatyczna, ale nie w trybie fabularnym. No ale mimo wszystko wolę jakoś sam to poczuć, sam się w tym wszystkim pobawić i sobie poprzypominać stare fajne czasy heroesów, kiedy to się chodziło do sąsiadów. Idziesz, wow, co grasz? wow, heroesy, wow, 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 dobra, opowiadaj, gadaj, wow, Wszyscy zaczęli o tym gadać. To jest po prostu fajne, tak więc starsi gracze na pewno będą pamiętać. Starsi, ja mam 17 lat i heroesów pamiętam bardzo dobrze, hmm, chociaż mimo, że w nie naprawdę nie nerdziłem dużo. W heroesów mało co grałem, szczerze mówiąc, jeszcze nawet powiem, ale i tak, i tak bardzo sobie fajnie je przypominam, ponieważ to są takie po prostu fajne, przypom po prostu to są fajne jakieś wspomnienia, no nic dodać nie tu jest oskrzydlanie atakowanie spletów klasyka robimy atakujemy e, tak więc no jak mówiłem Gierka dosyć fajnie już na teraz rozbudowana ja jak już mówiłem miałem czwarty poziom tak więc troszeczkę tam dalej doszedłem prawie czwarty no będzie sobie prawie czwarty nie będzie e, tak więc jak już troszeczkę tam zwiedziłem, grałem przy tym przymierze, nam postać, żeby specjalnie dla was nagrać od początku tą gierkę i wam pokazać jak to wszystko wygląda. I tak jak mówiłem, liczy się przede wszystkim zabawa. I ta zabawa tutaj jak najbardziej występuje i ja powiem że mogę w tą gierkę grać. Jeśli chcecie taką serię, tak jak mówiłem, piszcie. Ale się powtarzam, tak jak mówiłem, tak jak mówiłem, tak jak mówiłem, to mówiłem. <grym> ale okej, okay, niech będzie. Ach, mogę z zaatakować, ale niech będzie. Ale niech będzie, ja teraz mówię, ale niech będzie. No widzicie. No tak, to nie raz jest. Jak się jest youtuberem, to się trzeba powtarzać. No, no. Nie raczej taki problem. Nie każdy ma tysiąc słówek do wymyślenia naraz. No ale moi drodzy widzowie, gierka, tak jak mówiłem, <grywka> mi się bardzo podoba i jest ona po prostu fajna, jest ona po prostu grywalna. O, zdobyliśmy poziom. Wow, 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 wow. Na nie to że już mam tyle doświadczenia, tak więc okej. Okay bla bla bla, mamy super poziom, osiągnięto poziom drugi, powiem statystyki bohatera, super ekstra miodzio, liczebność grupy bojowej wzrasta, super, szybkie ulepszenie, nie, nie będziemy szybko ulepszać, mamy tutaj tak, taktyka, atak, obrona, ciemność, ciemność dopiero kiedy będziemy mieli dwa punkty umiejętności, czy tam zdolności, niech będzie, no i mamy trzy różne umiejętności, które nasz rycerz może sobie używać, oczywiście tracą one many, many, ale to jest chyba dosyć logiczne, najlepszy jest ten on obrony, co ja już czytałem, ten do atakuje na razie słaby, chyba że potem coś, ale nie chcę się czytać. Kupmy się na tym, co jest na początku. Jak coś potem trzeba będzie, to bez problemu można to um, usunąć. Dobra, atakujemy trzeciego buntownika sportu. Twoje punkty akcji bardzo fajnie, niech się te punkty akcji usuwają, a my idziemy i atakujemy dalej. Oczywiście losowe mapki, tak jak mówiłem, turowa walka, nic dodać, nic ująć, bardzo fajne, bardzo fajna gierka, ale to też trzeba lubić, powiem szczerze, bo nie każdy lubi takie oto zwykłe turówki, no, no to jest zwykła turówka przecież, no. Nie każdy musi to lubić, tak więc nie każdemu to się może spodobać, ale dla mnie, jak najbardziej polecam, mi się taka gierka spodobała. Jak ktoś by chciał zobaczyć Heroesów, albo nie grał, albo chciałby wrócić, bo nie grał bardzo, bardzo długo, to jak najbardziej polecam, myślę, że jest tutaj sporo, sporo rzeczy związanych z naszym pierwowzorem w tym świecie, Ashan. Ashan, jak się nazywa Ashan? Kaszanka, kurde, Ashan. Ashan to było, nie, nie wiem, czy to Ashan się czyta, czy Ashan, to, to Ashan. Ale mimo wszystko, moi drodzy widzowie, tak jak mówiłem, gierka jak najbardziej miła, jak najbardziej grywalna, jeśli chcecie serię napiszcie na świecie świecie wy komentarzu my tutaj zabijamy tych oto kuli zbiegłych i zakończymy ten odcinek specjalnych umiejętności nie używam nie, nie piszcie mi o nim ja po prostu wiem o tym chociaż można sobie zawsze prawda kliknąć na naszego wrzucając zaklęcie właśnie teraz many jeśli ktoś zaatakuje tego typka o właśnie ręcznie ach nie zaatakował a to ścierbojemy. E, to zostanie zamrożony ach, ale mądrzyż to znaczy, no po prostu nie będziemy się ruszać przez jedną rundę, krótko mówię. Dobra, moi drodzy widzowie, tak jak mówiłem, zakończymy dzisiaj ten odcinek na tym. I zapraszam Was jak najbardziej na gierkę. Czemu mi tu nie stanął? O, jakiś lekki przepraszam. Po prostu zawsze zawsze bierzemy od tyłu, co, no, w tył boli. Dobra, ale niech będzie. ta, Tutaj za niedługo również bossa będziemy mieli pierwszego, ale to nie taki boss, po prostu ktoś taki trochę mocniejszy, można powiedzieć. Trzeba po prostu dłużej od nim pograć. No ale tyle, dobra, moi drodzy widzowie. Udało nam się wygrać, zrobiliśmy misję, teraz sobie musimy z tym naszym nadzorcą pogadać. Okej, okay, fajnie, fajnie, wszystkich nie zawili, jesteśmy super prosami, wow. Nie wiem czy będzie dźwięk z gry, mam nadzieję że tak. Dobra robota, ale trzeba śmierci, zjada taki padalca na przystawkę, przejdźmy do oddania głównego, czy tam do głównego oddania. No i moi drodzy widzowie, na tym zakończymy dzisiejszy odcinek, chociaż nie, dawać, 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 biegniemy jeszcze, biegniemy jeszcze na tego bossa, niech będzie, pokażę wam bossa. I to jest właśnie ten boss. Buntownicy blokady atakujemy go sobie, walka z bossem wow, zagrożenie, teoretycznie powinniśmy sobie z bossami walczyć razem z naszym przyjacielem, ale bez żadnego problemu pokonamy go również bez przyjaciela, tak więc, to jest pierwszy boss, to damy radę, potem będzie problem z oblężeniem czy coś miasta, ale to jeszcze o tym będę mówił jak już to w następnym odcinku, jeśli będziecie chcieli, tak więc wkrótce to również zobaczycie Dobra, tutaj mamy naszego posania, dosyć łatwy, on ma tylko niby 4 życia, ale no okej, okay, nawet już go teraz zabijemy, potem będziemy musieli zniszczyć, Musimy po prostu zniszczyć te dwie parykady i to jest po problemie, ale myślę, że warto pierw zabić tych wszystkich typków na początku, a potem się w tym wszystkim jakoś inaczej martwi. Tak więc zaczynamy, zabijamy, niszczymy i po problemie. Teoretycznie, tak jak mówiłem, starczy niszczyć. Te dwie barykady i już jest po problemie. No ale zabawa i zabijanie tych fajnych guli i szkieletów, wszystkiego co tutaj tylko występuje. czy też zbłąkanych dusz. No to jest po prostu fajne, no. To jest po prostu fajne. Niby zwykła klikanka, nie trzeba, nie ma żadnej super grafiki jak kurde w kraju 10. No ale po prostu to są heroesi, no. To są heroesi. Heroesów trzeba lubić. a Stilgar mówi, że niedawno komu się nie podoba, ktoś może nie lubić. No dobra, może i ktoś ma rację. Po prostu dla mnie jest gierka fajna i swoje tutaj... Swoją opinię pisze. Jeśli macie, mieliście okazję grać tą gierkę To piszcie również w komentarzach Będzie ciekawie Czy wam się podobała, czy też nie do końca Czy coś widzieliście lepszego, czy też może nie No nie wiem Ale pytania są Okej okay. Wtedy nam zbłąkane dusze ciągle tego szkieletu atakują Ciągle tego samego Okej, okay, on użył naszego na, na, na jakąś super moc Atak Okej, okay, niech będzie jakiś super atak wow. Okej, okay, bieremy, bijemy obrażenia Okej, okay, no i teraz skupmy się na barkadach. No już, jak mówiłem, będzie po problemie. Trzeba je zadać po prostu ileś tam obrażeń, potem się jakby odblokują, usunie się od nich tarcza e, i po prostu będziemy mogli ją zniszczyć. Okej. Okay. Dwie barykady. jolo, jolo. Dobra, jak tam tura? Potem będzie czwarta. Okej, okay. myślę, że nie będzie najwyższego problemu. Okej, okay, zniszczymy. E, Z obrażenia pięć, a niech, niech on bije pierwte. On dosyć, on po prostu więcej bije, ten też niech tego zaatakuje, bo on też więcej trochę będzie bił. Ok, około 4 stułu. No ja te już niech tutaj zniszczą Ok, chop się gotowe. Ten jeszcze trochę tam niech dobiję. I będzie ok. Dobra, zabity. Ciekawe, czy można zabić tak naprawdę parykady. <laughs> Może się to wydawać dawać dziwne, no ale tak jak mówię. Tłumaczenie chcą ok. Co ja tam czytałem na tamtym miejscu w było jak najbardziej ok. Bez żadnego problemu da się przeżyć. No, nie znalazłem ani jednego błędu, no więc niech będzie ok. Tak jak mówiłem, są tutaj Polacy, tak więc no, czad nie należy, może to najmniej zaspamionych przekleństwami, no ale trzeba się jakoś przyzwyczaić, ewentualnie, tak jak mówiłem, wyłączyć sobie ten czad. Ok, dostaliśmy pałkę do więzienia, czyli artefakt, nasz pierwszy artefakt, który sobie już za chwilę założymy i już będziemy sobie biegać, okej. Okay. Skończyliśmy misję, to więc okej, okej, bardzo się fajnie, cieszę, też ciebie lopciam, super, przyjmuje nagrody jak najbardziej Klikamy tutaj, ładuje nam się ekwipunek i tu mamy nasz ekwipunek, klikamy raz na pałkę i nasze statystyki już się pomiększyły, bo mamy super pałkę dezorty normalnie Dużą pałkę, miał dużą pałkę, jak najbardziej gadamy sobie z tym, super, super, założyliśmy, tak, założyliśmy pałkę, bardzo się A teraz wybacz, mi muszę tu tłumić zamieszki, okej, okay. no i my mamy ponownie dalsze nasze misje fabularne, ale na dzisiaj to będzie tyle. Ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zapraszam do jutrzejszego konkursiku o 20.00 na Twitch ukośnik Stilgarius. Twitch.com Twitch. Twitch ukośnik Stilgarius. Mam nadzieję, że Wam się podobało. A coś mnie zaprasza do tej do walki. A nie, nie chcę się walczyć. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia. Na tym, tym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!